Wykonaliśmy.
Należy mi się dziesięć bryłek rudy.
Jej!
Proszę, zasłużyłeś na... A, i jeszcze coś. Mam przy sobie klucz do tej skrzyni. Jak
Kupię klucz.
Wezmę te...
trafiła ci się...
Zastanawiam...
Zawsze się cieszę.
Do zobaczenia.
Dobrze, cieszę się.
A,
Przynajmniej on czegoś nie ukradnie. Co tu jest? Piekielnik. Poszedł sobie, poszedł. Gdzie ta skrzynka? To jest ta skrzynia? A skąd on miał klucz? Jestem ciekaw. Wyjął mu? Co tam było? Piwo. Uzdrowienie i... O! Opłacało się to kupić. Znaczy, wziąć, no kupić. Uciekamy stąd. Szybko, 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 szybko. Uciekaj, Bezi. O Jezu, Bezi. Bezi, ty kaleko życiowa, właśnie. O, dobrze, dobrze. Idziemy teraz na górę. Wyżej, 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 wyżej i jeszcze wyżej. Aha, to jest ta kopalnia. To już wiem, gdzie my jesteśmy. To tutaj jest wejście. Okej. To wiem już, że możemy wracać stąd. Jej, możemy wyjść z tej kopalni. Tak, i możemy iść do Diega. Tutaj mamy level trzeci, musimy dwa levele nabić do piątego. Ale to już się sam tym zajmę. Dum. Oh. Może dużo z expa za tego dostanę, za... Mm. Za, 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 za wykonanie tego questa. Z tego co wiem, to chyba w tym, w tym Gothicu można nekromantą zostać, ale nie jestem pewien. O, muzyczka, tak. Ja chciałbym tą muzyczkę z Gothica trójki tu usłyszeć, ona jest fajna. A co tam robi coś? E, tak się podświetliło. O, ktoś tam stoi.
Niektórzy...
Kim wy jesteście? A, to wy. Okej. To my się wracamy
W dzisiejszych czasach na nikim nie można.
do miasta. Oczywiście walczymy z tamtym jednym yy, świniookretem, czy jak tam, kretoświniami, nie pamiętam jak one miały nazwę, ale z nimi walczymy i przed wilkami uciekamy, bo na wilki jeszcze za słabi jesteśmy. Coś jak wojady właściwie zabijemy. Free exp chodzi sobie. Okej. No chodź!
Wow, ale bugi. Odsuńmy się. Teraz. One mają siedemdziesiąt H P. Czy pięćdziesiąt, jestem ciekaw. Okej. Free exp i dostaliśmy sto pięćdziesiąt. Pięknie. Okej. Ile nam potrzebne do levela? czterysta dwadzieścia pięć. No to musimy zrobić takich ścierwojadów. dwieście, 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 dwieście jeden musimy zabić takich ścierwojadów. Tak? Nie. dwadzieścia jeden. O, dwadzieścia jeden ścierwojadów musimy zabić. Co tu jest? Piwo. Napój. Talerz. Dzban. Ognisko. Zabijmy cię, ketoszczurze. Okej. Okej, okej, okej. I teraz to najgorsze miejsce. Zapisujemy grę. Okej, i teraz... Go, go, Power Rangers. A, jeszcze nie. Jeszcze sobie pozbieramy grzybki. Wow, co tu jest? Eee, Okej, bo myślałem, że tu jakaś ukryta kryjówka jest. Go, go, Power Rangers. Go, go, Power Rangers. Goni nas, goni nas, goni nas, goni nas. Goni, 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 goni. Odszedł. Ile miał H P, bo nie, nie zauważyłem. Ło, nie! Nie, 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 nie. To był głupi pomysł, to był głupi pomysł, to był głupi pomysł. Żałuję, żałuję, żałuję. A! Goni mnie! Pomocy!
Schowaj broń! No, schowaj!
Już! O! O! Dobra, zjedzmy coś. Hmm, coś tu ma dużo. Wiem. E, Z W? Czekaj, wróciłem, musimy na chwilę pójść. O Jezu. No, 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 no. Tu, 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 tu. Oj, czekajcie. O, dobra, idziemy do Diega. Zaliczyć test zaufania. I będziemy mogli wejść do starego obozu. O Jezu. Odbija mi się. Zupa. Okej. Gdzie, e, gdzie jest Diego? Tam jest.
Graniasty, czterokońciasty.
Jeśli myślisz,
Mam list od Iana.
Mam listę od Jana.
Yeah! siedemset pięćdziesiąt dostaliśmy, dokładnie tyle je. Ale stanął kozacko.
Dobra robota.
Jej! Jak tam moja opinia w obozie?
Jak tam z moją opinią w obozie?
Rozmawiałem z...
I?
Scotty powiedział mi, że nie może się doczekać. I nie może się doczekać, kiedy staniesz.
Dobra. Dobrze.
Świstak opowiedział mi o tej historii z Fiskiem. Cóż, na twoim miejscu wziąłbym tę rudę i dał nogę, ale tak czy inaczej.
Dobra.
Zły powiedział mi, że znalazłeś Neka. Rączka powiedział mi, że trochę się już nauczyłeś, ale uważa, że naprawdę udało ci się zdobyć przepis Kaloma. Dexter jest pod wrażeniem, ja zresztą też.
Mhm. Jej.
Thorus uważa, że przyda się nam ktoś taki jak ty.
Uuu.
Udało ci się zjednać...
Wow. Yeah.
Nie chciałbym być teraz...
Oh yeah, baby.
Trzymaj się.
Thorus już możemy wejść? Thorus już możemy wejść?
Muszę...
I myślisz, że wpł...
Tak.
Dobra.
Nie ma mowy.
W porządku.
O Jezu, tak my tam mamy wejść. Możemy... Czekajcie, możemy już, może już możemy wejść. Spróbujmy.
Stój!
Co się dzieje?
Nie wolno.
Czyli jeszcze musimy wykonać questy i zdobyć piąty level. Musimy dwa tysiące sto dwadzieścia pięć punktów doświadczenia zdobyć. To ja już tam sobie pozdobywam, zabijając te potwory okoliczne. Spróbuję sam je zdobyć, a jak coś śmiesznego będzie, to to nagram. No i to wszystko. Teraz pójdziemy jeszcze do Fiska sprzedać nasze rzeczy, które znaleźliśmy w kopalni, nie są nam potrzebne. I możemy je wracać. Znaczy możemy kończyć ten... tą sesyjkę. Gdzie jest Fisk? Tu jesteś. Co ty się przesiadasz cały czas? Dobra, mniejsza. Pokaż mi swoje towary.
Poka...
A masz jeszcze tego, a masz dwa tysiące, no to spoko. Tu nic. To zostawimy. E, tego, a właściwie sprzedamy ten jeden pierścień. Ten do ochrony przed ogniem, bo trzy to jest mało. A na razie żadnych ognioplujnych nie ma.
Poka... Pok...
Okej, mniejsza. Połóżmy sobie. Teraz coś z tego sprzedamy. Takie mięso jest pięć. pięć razy dwadzieścia to jest będzie sto. Takie jest osiem. Czyli możemy sobie to upiec i całe mięso sprzedać, ale...
Ja wolę sprzedać co innego. Z roślinek sprzedamy sobie... Co to za roślina? Twardziel. Twardzień. O Jezu. W piekielniku zostawimy sobie. Uzdrawiające miksturki to nie. Pisma nie. Skrzynie. To jest nie warto, to nie warto nawet. Pochodnie nie. To jest to pochodnie. Też się nie da sprzedać. Talerz sprzedamy. Dzban. I to wszystko. No nie za dużo, ale... Chociaż jeszcze możemy od niego się pohandlować na... Ale on ma syfu od nas. Ząb kopacza. A właściwie mogliśmy ten ząb kopacza kupić, ale mniejsza. Okej. <clears throat> Okay. I to będzie wszystko. To pójdziemy się jeszcze przespać i... Ile mamy rudy? trzysta pięć. Dobra. Mam nadzieję, że nie będziemy musieli płacić tego tysiąca, tych tysiąc bryłek rudy. To my pójdziemy się do naszego domku przespać i na tym skończymy to sesyjkę.
Pogadajmy lepiej.
To jest drabina. Okej, wchodź Bezi, wchodź, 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 wyżej, wyżej, wyżej. A, nie wejdziesz! Jestem hardcorem. Urwiesz mi od drabiny. A ty gówniarzu, urwiesz mi drabinę.
Zapewne masz rację.
Myślałem, że ten wrzód będzie za, za nami chodził. Tak to bym go gdzieś tam za, mia za miastem zabił.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
A tak, to straciliśmy go z widoku, dobra. Więc tu był Plamus, a to był kolejna... Była to kolejna sesja, zagrajmy w Gothic jeden. Na razie.